Drodzy widzowie, miło mi Was poinformować, że ukazał się najnowszy numer Nowoczesnej Myśli Narodowej, naszego internetowego czasopisma, które jest do pobrania za darmo ze strony nowoczesna myśl kropka p l. Tematem tego numeru są Niemcy, a konkretnie rozszyfrować Niemcy. Skąd takie postawienie tematu? Odpowiedzi na to może udzielić chociażby Władysław Konopczyński w swojej wybitnej książce Fryderyk Wielki a Polska. Konopczyński, Fryderyk Wielki a Polska, książka wydana przez Instytut Zachodni w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku i we wprowadzeniu do tejże pracy Konopczyński tak pisze o Fryderyku Wielkim i myśl tę można rozciąg-, rozciągnąć na wszystkie działania najpierw państwa pruskiego, a potem państwa niemieckiego od tamtego czasu po dzień dzisiejszy. Konopczyński pisze: Fryderyk Wielki. Wmawiał on publiczności, że polityka zasadza się nie na układaniu i przeprowadzaniu rozległych planów, lecz na chwytaniu przypadkowych koniunktur. Recepta dobra na użytek propagandowy, dla mydlenia ludziom oczu, aby partnerzy nie patrzyli graczowi na ręce. Ale w stosunku do Polski Fryderyk nie praktykował tej zasady, bynajmniej. Tam wszystko było celowe, planowe, obliczone. A pierwszym przepisem tej przewidującej polityki było nie zdemaskować się przedwcześnie, udawać przyjaciela do ostatniej chwili, kiedy przyjdzie czas na użądlenie ofiary. trzydzieści lat przygotowania, dwadzieścia lat dokonania. trzydzieści lat słodkich słów, dwadzieścia lat strasznych czynów. Oto ogólny rozkład naszego tematu. Oczywiście chodzi o sprawę rozbiorów Polski. Naszym zdaniem znajdujemy się w podobnym punkcie, w jakim znajdowała się Polska właśnie w tamtym czasie i stąd zachęcamy Państwa do zapoznania się z naszymi analizami, z naszymi pewnymi obawami, które dotyczą tego, na ile rzeczywiście Polacy są w lepszym stopniu przygotowani do sprostania tym wyzwań, którym nie sprostaliśmy w osiemnastym wieku. I w związku z tym to jest już najwyższy czas, żeby wyciągnąć określone wnioski, tym bardziej, że przeciwnik zachowuje się ciągle dokładnie tak samo, a może się zachowywać ciągle dokładnie tak samo, dlatego że my ciągle popełniamy dokładnie te same błędy. Stąd nasz apel, tym razem zróbmy to inaczej.
Zachęcam do pobrania numeru nowoczesna myśl kropka p l, do lektury, do dzielenia się z Waszymi komentarzami, przemyśleniami i oczywiście udostępniajcie ten numer wszędzie, gdzie się da. Dziękujemy i do usłyszenia.